Jaka jest maksymalna dopuszczalna długość pojazdu członowego?
No i tutaj sobie wczoraj mówiliśmy właśnie i definiowaliśmy zespół pojazdów i pojazd członowy, tak? I bardzo ważne, bardzo, yy, bardzo ważne, żebyśmy sobie zapamiętali te dwa pojęcia. Czym jest zespół pojazdów? Zespół pojazdów jest stworzony z, tak jak widzimy tutaj na, na ilustracji, yy, jest to, akurat kursanci chyba nie widzą, yy, jest to, widzą, tak?
Widzą. Widzą. Mhm.
Jest to y, ciągnik siodłowy z naczepą, tak? I długość taka, maksymalna długość tego pojazdu to jest szesnaście i pół metra, y, w odróżnieniu do zespołów pojazdu, tak? Składającego się z samochodu ciężarowego i przyczepy ciężarowej, tak? Czyli taka długość y, zespołu pojazdu właśnie składającej się z pojedynczego samochodu ciężarowego z, z <clears throat> z, z przyczepą to jest osiemnaście siedemdziesiąt pięć. W tym przypadku mamy pojazd członowy i będzie szesnaście i pół metra.
Mhm. Dobrze.